Cześć, witajcie. Dzisiaj troszkę inny odcinek. Będziemy łowić sobie jakby w powrocie do przeszłości starym sprzętem. Zapraszam na film. Słuchajcie, słowo się rzekło. Ma być stary sprzęt, więc stary sprzęt będzie. Przenosimy się gdzieś do lat 70., może trochę też 80. Słuchajcie, dzisiaj łowimy bambusowym sprzętem. I tak jak widzicie, tutaj mam, <clears throat> oczywiście podbierak jest aktualny, dzisiejszy, ale sama wędka jest z epoki. I chciałbym tu podziękować tacie mojego kolegi Jacka za użyczenie tego zabytkowego sprzętu. Zastanawiacie się, czym będziemy nęcić i na co będziemy łowić. Otóż dużo nad tym myślałem i wziąłem ze sobą białe robaczki, czyli klasyka na mniejsze nieco ryby. I wziąłem sobie chlebek. Chlebek będzie do zanęcenia w postaci takiego rozwodnionej papki oraz też może na haczyk spróbujemy, jak będzie szło z chlebkiem. Czyli takie przynęty w sumie klasyczne. <clears throat> Teraz tak, jak wygląda sam sprzęt? Sam sprzęt jest 100% oryginalny. I zobaczcie sami, <clears throat> metalowe przelotki, kołowrotek z ruchomą szpulą. No i oczywiście sama wędka bambusowa. Spławiczek mam też z epoki, że tak powiem, stereopianowy. To już są nieco lata późniejsze, pewnie początek 90., ale nic starszego nie udało mi się znaleźć w moim pudełeczku. No i oczywiście też sam zestaw, za chwilkę Wam pokażę, też jest, że tak powiem, z epoki. Czyli ołów w tasiemce, haczyk naprawdę stary, <laughs> chyba z lat 80. albo jeszcze starszy. Udało mi się wygrzebać po moim tacie takie haczyki stare. Zobaczymy, jak się tym będzie łowić. Jestem naprawdę pełen pytań, czy to będzie dobrze zacinać ryby. No ale zobaczymy. Żyłka niestety jest dzisiejsza. Założyłem 20, żeby to tak w miarę jakoś działało. Na przyponie będzie 16. W tamtych czasach pewnie użyłbym żyłki o pewnie trochę grubszej, ze względu na to, że były wtedy dużo słabsze te żyłki, ale postanowiłem pójść właśnie w tym kierunku. Chcę coś złowić po prostu. <laughs> Wiadomo, kiedyś tych rybek było więcej, dzisiaj niestety jest jak jest. Dobra, zaczynam rozkładać sprzęt, zaraz zanęcę i będziemy łowić. Ok, zobaczcie, chlebek namoczony.
Teraz go, że tak powiem, tak rozdziubię. <clears throat> Pewnie powinienem użyć jeszcze jakichś płatków owsianych albo czegoś, ale niestety nie pomyślałem o tym odpowiednio wcześniej. Dzisiaj niedziela i no i niestety nic nie kupiłem. Myślę, że sam chlebek też powinien rybki nam trochę przywabić. Mam nadzieję, że to powinno zaskutkować nieźle. Dobra. Będziemy nęcić. Dużo tego nęcenia, jak widzicie, nie będzie. Mam nadzieję, że wystarczy. Na pewno przyjdą na początku małe ryby, ale myślę, że później coś powinno większego też podejść. Okej, dobra. Słuchajcie, zaczniemy od białych robaczków. Kilku. Nie jest to, słuchajcie, idealny haczyk, jak widzicie, do takiej przynęty, ale na pewno z epoki. Najostrzejszy to on też nie jest. Dobra, próbujemy. Spójrzcie, jak mam zestaw rozwiązany. Jeden główny ciężarek z tasiemki ołowianej powyżej, drugi nieco mniejszy, sygnalizacyjny niżej. No i haczyk. O, mamy jakieś branie, ale niestety puste. No jednak ten haczyk nie jest przeznaczony do super precyzyjnych zacięć. No cóż, dołożymy jeszcze może robaczka, żeby było bardziej... W ogóle na co ja się tu nastawiam? Jeśli byście chcieli wiedzieć, to nastawiam się przede wszystkim na karasie, bo to jezioro słynie z dużych karasi, ale mogą być też małe leszcze, krąpie, chociaż na tak mały haczyk to nie wiem. Leszcz może jeszcze jakiś się złowi. Z tymi krąpiami to może być różnie, no ale zobaczymy. Jest! Jest. Jest i krąp. Jak na krąpia, nawet znośny. Chodź tu. Opa.
I zobaczcie, połknął cały ten hak. Chowamy go do siateczki. Na końcu wam pokażę wszystko, co złowiłem. Jest branie. Ach, była ryba. Niestety nie wcięta. Kurczę, pieczone. Niestety nie wcięta, jednak ostrość tego haczyka no pozostawia sporo do życzenia. Znowu jedzie. Jest. Tym razem co? Też krąp. Op. Dobra, chodź tu poplątałeś trochę. Czy nie, to nie krąp, to już jest mały leszczyk. Jest. Jest coś większego trochę. Mam nadzieję, że to będzie karaś. Mhm. Ładnie walczy. Op. Tak, to raczej będzie chyba karaś. Tak, to jest karaś. Całkiem, całkiem fajny. Dobra. Teraz trzeba go jeszcze wyjąć. <laughs> Powiem szczerze, sprzęt lekki nie jest. Dobra, chodź na to. Chodź na to. O matko. Powiem szczerze, gubię się na razie. Tak trochę nie po mojemu. Ale okej. No i mamy rybę, po którą tutaj przyszliśmy. Czyli karasia. Mhm. Zobaczcie, bardzo fajna rybcia. Taka pod pół kilo. Słuchajcie, jakie moje wrażenia z holu? Wędka jest ciężka. <laughs> Tak, wędka jest ciężka, dość sztywna, że nie operuje się nią łatwo, <laughs> ale jakoś się udało. Złowiłem rybkę, po którą przyjechałem. Mam nadzieję, że jeszcze kilka się uda ich złowić, także łowię dalej. Pamiętajcie, że jeśli filmik Wam się podoba, rzućcie mi jakiegoś lajka, napiszcie jakiś komentarz. No i jeśli chcecie być tu ze mną dłużej, dajcie suba. Jest! Jest!
A kolejny ładny karaś. Opa. Opa. Nieco mniejszy chyba od tamtego. Taki mniejszy trochę, tak. Opa. Ładnie się udało go odhaczyć. I do siateczki. Ach ty. Trochę to było za mocne, ale cóż. Słuchajcie, pamiętajcie, że przy łowieniu czymś takim zawsze trzeba albo złapać za żyłkę, albo przyblokować palcem kołowrotek, bo inaczej <laughs> wszystko wam się rozwinie i będzie tyle złowienia. Także to taka trochę niedogodność jakby. No ale do przezwyciężenia, jak to mówią. A zobaczcie, od razu przy zarzucie wzięła wzdrężka. A, taka niezbyt duża. Jest kolejny karaś. Albo i nie. Nie, karaś, ale malutki. Malutki karaś. Zobaczcie, taki to mały bączek. Co my tu mamy? Leszczyka małego. Opa. Chodź na to. Małego leszcza. Słuchajcie, jak tak <clears throat> sobie tutaj łowię, pomyślałem sobie o moich młodych latach, jak zaczynałem swoje przygody z wędkarstwem. Tata nie zawsze chciał zostawić dla mnie wędkę, więc sobie sam jakoś radziłem z kolegą, żeśmy szli do lasu, wycinaliśmy kawał kija z bzu, taki względnie prosty. <laughs> Oczywiście kawałek żyłki, spławiczek jakiś się zawsze tam uskładało, parę złotych i kupiło. I żeśmy szli na te płoteczki, z reguły w trzcinki łowiło się. Że no taki prymitywne łowienie, ale bardzo, bardzo miło je wspominam. I to łowienie na tego bambusa dzisiaj trochę jakby ożywiło tamte lata. Oczywiście wtedy bambus to już byłoby dla mnie coś, to już byłoby super wędka. No, ale nie zawsze się miało to, co się chciało.
Generalnie jestem z lat 80. To wtedy już generalnie bambusy były wędką schodzącą, już mało kto na nie łowił. Ale jeszcze się je widywało wtedy nad wodą. Większość tych wędkarzy, którzy sobie mogła trochę pozwolić na lepszy sprzęt, używała już niemieckich Germin. Nie wiem, może pamiętacie. Albo rosyjskich <laughs> takich teleskopów, które się kupowało gdzieś na targowisku. A mówię, bambusy już odchodziły wtedy do lamusa powoli. To już były końcówka lat 80., początek 90. Generalnie ich największa popularność przypadała na lata 70., wydaje mi się. Ale mimo wszystko wędki jeszcze jak najbardziej całkiem sprawne i daje się nimi nieźle łowić. Zobaczcie, się nie nagra ubranie, ale mam kolejnego karasia. Przed chwilą też był jeden duży. Niestety też nie zdążyłem nagrać, tylko zaciąłem. Poczułem spory opór i się wypiął. Także jest szansa nawet na dużego karasia powyżej kilograma. Dwukilowe nawet już są dość często łowione. No te na razie są takie średniaki, bym powiedział. Mówię, no tą wędką się tak łatwo niestety nie operuje, jak tymi nowoczesnymi dzisiejszymi wędkami, znacznie lżejszymi. <clears throat> No ale cóż, nasi dziadkowie, ojcowie nie mieli lekko, jak chcieli sobie ryby połapać. Powiem wam, mój tata opowiadał mi, jak swoją pierwszą wędkę robił z leszczyny, że tą szczytówkę wklejał sobie z jałowca, żeby była bardziej elastyczna. I taką wędką łowił za dzieciaka w latach 60. Ja może <clears throat> też zrobię wam taki filmik, spróbuję taką wędkę sobie skonstruować i spróbujemy taką wędką połowić. Ale na razie nie teraz. Teraz mam jeszcze masę materiału, bo byłem, słuchajcie, w Norwegii i troszeczkę tam połowiłem. Także mam dużo materiału dla Was do zmontowania. Niestety z weną twórczą już jest gorzej. No ale myślę, że teraz jesienią się coś pojawi, a najpóźniej zimą. Także bądźcie cierpliwi.
Jest. Ale niestety tylko mały leszcz. O, nie wyrywaj się. Krąp, zaraz to zobaczymy. Chyba raczej krąp. Mały leszcz. I zobaczcie, lądujemy kolejnego małego leszczyka. O, taki oto okaz. Jest kolejny chyba karaś. Nie. Kolejny leszcz. <laughs> Nie karaś. No ale cóż, weszły w leszcze. Szkoda, że nie większe. Takie to leszcze. Jest. Kolejny mały leszcz. Op. Jest. Kolejny mały leszcz. Op. Jest. Karaś. Kolejny karaś. O, chodź tu. Chodź tu, fajny karasek. Okej. Zaczynam powoli łapać wprawę w tej wędce. O, zobaczcie. Taki to karaś. Ani mały, ani duży. Średniaczek. Powiem wam, że trochę ich złowiłem już dzisiaj. Nie najgorszy wynik będzie.
O. A tym razem niewielki leszczyk. Opa, chodź tu do taty. Chodź tu do taty. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja już kończę na dzisiaj. Kilka rybek naprawdę udało się złowić fajnych, takich tych karasi. Myślałem, że będzie gorzej, naprawdę poszło nieźle. Jeśli film Wam się podobał, pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia, cześć! Słuchajcie, rybki do wody wracają. Mam nadzieję, że podołają temu wyzwaniu. Okej. No dalej, odpływaj. O, wszystkie odpłynęły.